Opowiedział im też przypowieść: czy może niewidomy prowadzić niewidomego? Czy nie wpadną w dół obydwaj? Uczeń nie przewyższa nauczyciela, lecz każdy, kto jest w pełni przygotowany, będzie jak jego nauczyciel. Czemu to widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Jak możesz mówić swemu bratu: bracie, pozwól mi usunąć drzazgę z twego oka, gdy sam belki w swoim oku nie widzisz? Obłudniku, wyrzuć najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, żeby usunąć drzazgę z oka swego brata. Nie jest bowiem zdrowym drzewem to, które wydaje zepsuty owoc, a zepsutym drzewem to, które wydaje zdrowy owoc. Po owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Nie zrywa się bowiem fig z ciernia ani z krzaka jeżyny, nie zbiera się winogron. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego wydobywa zło, bo z obfitości serca mówią jego usta. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Łukasza, rozdział 6 od wersetu 39 do 45. Jest to czytanie Ewangelii na ósmą niedzielę zwykłą, rok C. W tym fragmencie Ewangelii mamy trzy części i między innymi w Biblii Tysiąclecia każda z nich jest traktowana jako osobna jednostka literacka. Pierwsza, że mówi o niewidomych, druga, że mówi o obłudzie i trzecia, że mówi o drzewie i owocach. Jednak te trzy jednostki stanowią jedną jedność, tak jak w lekcjonarzu. I tym bardziej zakolorowałem w tle, że pierwsza jednostka bardziej odpowiada trzeciej, tej końcowej, zaś druga jest rozszerzeniem, ilustracją tej pierwszej, czyli tym niewidomym, który prowadzi niewidomego, jest ta osoba, która ma belkę w swoim oku, dlatego nie widzi dobrze i dlatego nie może wyciągnąć drzazgi z oka innego. Najpierw musi usunąć tą belkę ze swojego oka, aby przejrzał i wyciągnął tą drzazgę. Z kolei w trzeciej części starałem się oddać bardziej grę na słowach, ponieważ różne przymiotniki są użyte w wersecie 43 i wersecie 45. W wersecie 45 jest bardziej mowa o dobru i złu w aspekcie moralnym, wewnętrznym, zaś dobro i zło w wersecie 43 jest bardziej to, które się uzewnętrznia. Dlatego też to przetłumaczę w sposób inny, mówiąc o zdrowym drzewie w zestawieniu, w przeciwieństwie do zepsutego drzewa i o zepsutym owocu w stosunku do zdrowego owocu. Zaś w Biblii Tysiąclecia, w lekcjonarzu te przymiotniki są tłumaczone w ten sam sposób, dlatego jest mowa o dobrym drzewie w stosunku do złego drzewa i o dobrym owocu w stosunku do złego owocu.
I mamy tutaj również dwa ogólne stwierdzenia. Po owocu bowiem poznaje się każde drzewo i bo z obfitości serca mówią jego usta. Czyli to, co jest wewnątrz, to ta dobroć albo zło, które jest wewnątrz człowieka, uzewnętrznia się na zewnątrz, czyli w tym owocu, czyli ta dobroć wewnętrzna jest tym zdrowym drzewem, który uzewnętrznia się po owocu, który jest zdrowy, który jest ten owoc, który jest dobry. Zaś zło wewnętrzne jest tym drzewem złym, które ukazuje się w stosunku do owocu, po owocu, który jest złym. Zobaczmy też inny sposób odczytania tego tekstu. Można by te czytanie rozszerzyć jeszcze o końcowe wersety z rozdziału 6 Ewangelii Łukasza, bowiem istotnie nawet te wersety nie są ujęte w kolejną niedzielę zwykłą rodzaju roku zwykłego. W dziewiątą niedzielę nie są ujęte, ponieważ rozpoczyna się już od rozdziału 7. A w Biblii Tysiąclecia oczywiście również to jest traktowane jako osobna jednostka, która mówi o dobrej lub złej budowie. Przeczytam te wersety. Czemu to wzywacie mnie, Panie, Panie, a nie czynicie tego, co mówię? Pokażę wam, do kogo podobny jest każdy, kto przychodzi do mnie. Słucha słów moich i wypełnia je. Podobny jest do człowieka, który wybudował dom, wkopał się głęboko w fundament, założył na skale. Gdy przyszła powódź, potok wezbrany uderzył w ten dom, ale nie zdołał go naruszyć, ponieważ był dobrze zbudowany. Lecz ten, kto słucha, a nie wypełnia, podobny jest do człowieka, który zbudował dom na ziemi bez fundamentu. Gdy potok uderzył w niego, od razu runął, a upadek jego był wielki. Tak jak w tym czytaniu, w tej krótszej wersji jest w pierwszej części i w drugiej części skupia się na widzeniu albo niewidzeniu, teraz jest o słuchaniu i wypełnianiu słów. I to są właśnie dwie sceny, które się dopełniają, dwa zmysły, które się dopełniają, widzenia i słuchania, bowiem zarówno to widzenie odnosi się do Słowa Bożego, ponieważ ten, który nie widzi, nie czyta Słowa Bożego, nie może to Słowo Boże odczytać i nie odczytuje to Słowo właściwie, tak jak ta osoba, która jest reprezentowana przez tą osobę z belką w oku. Musi najpierw usunąć te wszelkie przeszkody, aby mógł właściwie czytać i odczytać Słowo Boże i zrozumieć, a wtedy stanie się jak nauczyciel. Czyli ten nauczycielem jest też również ten, który słucha słów i wypełnia je. Czyli ta osoba, która jest zdrowa, ta porównana do drzewa zdrowego, ta osoba, która jest dobra i to dobro zawiera w sobie. Z kolei osoba niewidoma jest również porównywana tutaj do tej osoby, która słucha, ale nie wypełnia słów. Czyli nie ma tej zdolności zrozumienia, poznania, tak samo jak osoba niewidoma nie ma możliwości poznania i zrozumienia.
Pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii. Szczęść Boże.